Cześć wszystkim, witam w kolejnym filmiku. Jak widzicie po tytule, mam dla Was malutki konkursik. Zapowiadałam go już jakiś czas temu. Do wygrania będzie ten oto szkicownik, ale nie w takiej formie, ponieważ będzie on ozdobiony przeze mnie w stylu, wiecie, takim, jak ja zawsze ozdabiam szkicowniki. I jak jesteście nowi i nie wiecie, to będzie to coś w tym stylu. Będzie się świecić, będzie różowe, będzie się mienić i tutaj gdzieś zostawię miejsce i wkleję to, co wygrana osoba będzie chciała. Ozdabianiem jego zaraz się zajmiemy, ponieważ ja z przeszłości jeszcze muszę pojechać po materiały do ozdabiania jego, ale to zaraz. Na razie Wam przedstawię regulamin konkursu. Co zrobić, żeby taki właśnie piękny szkicownik z zielena A cztery Mixed Media Sketchbook z okładką ozdobioną przez sławną, piękną youtuberkę HappyBerry zdobyć. A mianowicie, po pierwsze, musisz być subskrybentem tego kanału, więc zasubskrybuj kanał HappyBerry, jeżeli jeszcze tego nie robisz. Po drugie, daj łapkę w górę. Regulamin konkursu. jeden. Uczestnik musi być subskrybentem kanału HappyBerry. dwa. Musisz wejść na nasz serwer Jagódki, link jest w opisie. Musisz być członkiem tego serwera. trzy. Co zrobić, żeby to wygrać? Musisz wysłać pracę na kanał konkurs na serwerze naszym Discord, na tych jagódkach. Własnoręcznie, to bardzo ważne, zrobioną pracą w tematyce moje O C, moje, w motywie świątecznym, czy jakby te O C na przykład spędzały święta, co by robiły w okresie świątecznym. Może być na przykład Krzysiu pakujący prezenty, coś takiego, wiecie o co chodzi. Ilość ocen rysunku, jaka chcecie, może być jeden, może być dziesięć, może być trójka. Co wymyślicie, to wymyślicie. Jak będziecie wysłać tą pracę, to musicie dodać krótki opis do niej, co się dzieje na danej pracy. To bardzo ważne. Technika dowolna, zabronione jest użycie sztucznej inteligencji, praca ma być zrobiona przez Was i w przypadku pracy w digitalu mogę Was poprosić o to, żebyście wysłali mi na przykład speed paint, szkic albo okazali warstwy tej pracy, żeby były dowody na to, że nie użyliście sztucznej inteligencji. Praca musi być cenzuralna, nie może posiadać żadnych motywów plus osiemnaście. I do kiedy można wysyłać pracę? Pracę można wysyłać do osiemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego do godziny dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć. I to jest regulamin konkursu. Myślę, że całkiem prosty. Teraz pytanie, jak będzie wyłoniony zwycięzca. Więc tak, ja ocenię każdą z waszych prac w trzech kategoriach. W każdej kategorii będzie można zdobyć dziesięć punktów, a te kategorie to kreatywność. Będę doceniać pomysłowość waszą. Jak będzie coś ciekawego, to na pewno to docenię. Wykonanie, ile włożyliście w to pracy. Nie oceniam poziomu, na jakim rysujecie. To ważne. Każda osoba ma szansę, nawet jeżeli nie rysujecie jak promaster, to nie będę oceniać tego, jak rysowaliście, jak to wygląda, tylko jak się staraliście, żeby to narysować, tak? Jeżeli będzie praca super ekstra mega, ale będzie na przykład pokolorowana niechlujnie, no to będzie miała niższe noty niż jakaś praca, gdzie ta anatomia nie będzie aż taka dobra, ale będzie widać, że ktoś włożył w to pracę. Trzecia kategoria to jest zgodność z tematem. Będę oceniała świąteczny vibe tej pracy. I tak jak mówiłam, każda z tych kategorii ma skalę ocen od jeden do dziesięciu i wygrywa uczestnik z największą sumą ocen. W przypadku, bo tak się może też zdarzyć, że dwóch bądź więcej uczestników ma taką samą sumę punktów, to zrobimy głosowanie na serwerze Discord Jagódki, link jest w opisie, na kanale tekstowym głosowania. Członkowie serwera będą mogli głosować na swoją ulubioną pracę i ta osoba, która wygra, ta zwycięży ten konkurs. Głosowanie potrwa trzy dni i powiadomię o nim wcześniej też na tym serwerze. Cały ten regulamin, całe te zasady wyłonienia zwycięzcy będzie też na kanale konkurs na tym serwerze Discord, żeby sobie móc przeczytać, jeżeli zapomnieliście. Wygraną w tym konkursie będzie ten szkicownik ozdobiony przeze mnie, zaraz będziemy to robić i ogłoszenie zwycięzcy będzie w jednym z moich przyszłych filmów na tym kanale, więc wyczekujcie. <laughs> Mam nadzieję, że weźmiecie udział i przechodźmy do mnie z przeszłości, która wybiera się po materiały, żeby ozdobić ten oto szkicownik. Zapraszam do mojego auta. Dobra, idziemy teraz do Action. Nie myślałam sobie, w jakim stylu, znaczy w stylu wiem jakim, będzie w stylu HappyBerry. Myślałam sobie, w jakim kolorze zrobić tego szkicownika i poprzedni był fioletowy, jeszcze poprzedniejszy był jakiś taki kolorowy. I co? Jakby zrobić go różowym, bo no, nie ukrywajmy, to jest najbardziej HappyBerry kolor, jaki istnieje. Uwielbiam różowy kolor. Nie wiem, jakoś jak kojarzy mi się coś ze mną, a pamiętajcie, że ten szkicownik jest ode mnie do was, to kojarzy mi się kolor różowy. Zobaczymy, czy w Action w ogóle są jakieś różowe pierdołki do ozdabiania. W ogóle jest godzina, nie wiem, chyba osiemnasta. Ludzi jest jak mrówek i jest sobota, więc ciekawe, czy uda mi się w ogóle coś tam nagrać, czy ludzie będą mi wchodzić w kadr, nie chcę im też przeszkadzać jakoś. Najwyżej coś z przyczajki po prostu nagram i pokażę wam w domu. Tak jak myślałam, ludzi jest masa. Jest po wypłatach, jest sobota po wypłatach. Mm. Mm, to będzie ciężko nagrać, ale coś, coś się postaram. Jest masa. Pokażę wam coś. Patrzcie na to. That's so pretty. To są coś typu chyba akrylowe markery i są neonowe. Kosztują... Mm, to jest to? Chyba tak. sześć dziewiętnaście. Akwarela? Nie? Kredki jedwabne. Kreda kolorowa, kredki pastelowe. Wygląda ciekawie, szczerze. I się wykręca. Piszcie w komentarzu, czy chcielibyście ich test, bo wyglądają cool. Ogólnie to <laughs> dawno nie byłam w Action i zobaczcie, jaki cute. Szkoda, że takich różowych nie mają. Ale my idziemy tam, bo w ogóle przenieśli dział z rzeczami do ozdabiania. Okej. Są w ogóle jakieś takie kryształki. Uuu, I like it. Kosztuje to jedenaście dziewięćdziesiąt pięć, ale z tego co widzę, to jest tylko jeden typ. Podobają mi się te kwiatuszki tutaj w sumie. jedenaście dziewięćdziesiąt pięć, ale mm, jest dużo buteleczek, biorę je. Mamy też takie perełki, ale mm, no. Są też tu brokaty i ja lubię, jak się świeci, ale tego nigdy w życiu nie dotknę, ponieważ tego się potem nie da zmyć. O, już się zaczęło. Są no naklejki, ale to są naklejki typu Love, Love, Coś tam, więc no nie są one fajne. To jest fajne. O, ciekawe, czy są różowe. Tutaj coś widzę różowego. Jest! Bierzemy je. Bierzemy dwie sztuki. A, są fioletowe? Uuu, bierzemy obie. <laughs> Czekajcie, jest A B C i są dwa razy alfabet. Dobra, tak, styknie. Weźmiemy je. I wiecie co? One kosztują dwa złote, ja ich wezmę więcej. To są jeszcze takie stickersy, ale one też są typu love, love, coś tam. I w ogóle patrzcie na to. Patrzcie, jakie cute rzeczy. Są takie do zbudowania własnoręcznie. Jakbyście chcieli coś takiego, to napiszcie mi w komentarzu. Patrzcie na to, bracia. dwa siedemdziesiąt dziewięć. Pomyślcie, jak będzie się to świecić. Bierzemy to. Zbrało się tu milion ludzi przed chwilą, więc nie nagrałam tego, ale mam cały koszyk praktycznie. Dobra, idziemy do domu. Zapłaciłam trochę około sto złotych, tak może trochę mniej, jak na ilość rzeczy, które mam. Cheap. A no, ale ja kupiłam sobie jeszcze tablicę taką magnetyczną, zabawkę dla psa i taki, wiecie, taką gilotynkę, bo za każdym razem jak ozdabiam ten szkicownik, to mi tej gilotyny brakuje i musi wszystko, wszystko muszę wycinać tymi głupimi nożyczkami, a mi się łapy trzęsą, <laughs> więc kupiłam tą gilotynę, żeby było prosto. Tak, excited na tę folię, ja myślę, że to będzie wyglądało świetnie. Będzie się błyszczeć, to chyba będzie najbardziej błyszczący szkicownik, jaki zrobiłam i może nawet przebije tego poprzedniego, a będzie ciężko. Dobra. Jedziemy do domu. Dobra, dziękuję mi z przyszłości za wyprawę do Action. Ja te zakupione rzeczy tutaj mam i zaraz sobie je obejrzymy. I szczerze mówiąc zapomniałam, co ja tam kupiłam, więc to będzie dla mnie też niespodzianka. <laughs> Tak wygląda ten szkicownik. Sama używam takiego szkicownika. Przetestowałam go już nie jeden raz i się bardzo fajnie w nim rysuje. I osoby, które sobie kupiły ten szkicownik z mojego polecenia, też go chwalą, więc myślę, że fajna nagroda. Um, nie otwierałam go jeszcze. Zaraz to zrobimy, ale najpierw zobaczmy, czym będziemy go ozdabiać. Pierwsze co, to kupiłam papier, ponieważ mam za mało papierów oczywiście. A szkicownik będzie ozdabiany w motywie różowym. Kupiłam taki prosty papier. Dodatkowo mamy literki, trzy takie tęczowe i jedne takie różowe. Tak wyglądają. Naklejeczki! One są brokatowe, świecące, mienią się na wszystkie możliwe kolory. Tak wyglądają. Przepraszam za stan mojego biurka, ale nie da się mieć białego biurka. Washi tape'y. Ten mi się bardzo spodobał. Jest taki różowiutki w kropeczki i bardzo mi się spodobał ten taki tęczowy. Dodatkowo oni... O mój Boże, nie zauważyłam tego. Mi się wydaje, że tutaj są naklejki. Tak! O Jezu, ale słodkie! Patrzcie, dali nam dodatkowo naklejeczki. Nie wiedziałam. Takie samo przylepne folie. Mam tutaj taką w serduszka różowo-brokatową razy dwa. Holo. Uuu. Ona odbija się w takie serduszka, widzicie to? Nie wiem, jak to nazwać. Też taką holo, ale brokatową, więc będzie z czego wybierać. Dodatkowo kupiłam sobie nożyk. Takie coś, ale to będzie na inny odcinek. I cekinki. Zobaczcie. Kupiły mnie te tutaj. To są kwiatuszki różowe. Śliczne są. Dodatkowo mam swoje rzeczy.
Mam naklejki, jakieś takie kolorowe, różowe. Mamusia mi kupiła, kocham cię mamusiu. Mamy Hello Kitty, mnóstwo takich kolorowych cekinów. Jeszcze więcej cekinów i jeszcze więcej cekinów. Jeszcze więcej naklejek i cekinów. Tutaj mam fajne cekinki w kształcie kwiatuszków, jakichś różyczek, kokardek, motylków, więc to się pewnie przyda. No i oczywiście mam więcej papieru i wiele, wiele więcej rzeczy, ale to wyjdzie w praniu, co użyjemy, a czego nie użyjemy. Nie mam czasu, kiedy go ozdobić, bo pracuję. Nienawidzę tej pracy. Nienawidzę być dorosła. Dobra, właśnie tutaj otwieramy cię. Ale świeżutki, piękniutki, niepoplamiony i w ogóle jeszcze swoje nie przeżył. To ci zostawię. Ja to zawsze zostawiam. Teraz możemy go ozdabiać. Zastanawiam się, co by na tobie fajnie wyglądało, ale myślę nad tym. Bardzo nad tym myślę. Czekajcie, otwórzmy to. Zobaczcie na to. Intensywnie nad tym myślę, ale to jest śliczne. Zostawia brokat? Nie, nie zostawia żadnego brokatu. Ten też jest niezły, ale osobiście to skradło bardziej moje serce. Uwaga, to są wszystkie kartki, jakie mam, które są w kolorze różowym. Ten różowy jest problematyczny. Nie pasuje on do zbyt wielu kolorów, bo on jest taki chyba fioletowo-różowy, a ja mam tu większość takich pinkish różowych. Patrzmy, czy pasuje. Nie pasuje, nie ma opcji. Musimy podzielić ten szkicownik na dwie sekcje. W jednej będzie ten frajer tutaj, a w drugiej będzie to drugie coś. Jak skończymy to wszystko robić, to myślę, że na tą wewnętrzną stronę tutaj, bo na pewno tutaj będzie pomaziane, przykleję to, tego wariata błyszczącego. To jest za krótkie. Na, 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 o, maybe. Może taki, ale błyszczący. Mm. O, mm. To jest chyba mój faworyt. Ogólnie im więcej tutaj będzie rzeczy naklejone, tym bardziej to się wszystko będzie mieszać i będzie coś ze sobą i tak grało. <laughs> Przynajmniej mam taką nadzieję. Wygląda cool. W międzyczasie, jak to sobie schnie, to znajdźmy jakąś fajną tasiemkę do tego. I myślę, że ta by pasowała. Uuu, ale to będzie pstrokate. Znalazłam jeszcze takie i zobaczcie na te. Myślałam, co jakby użyć tej i z tego wyciąć dwa zero dwa cztery i one by wtedy matchingowały. Ta jest tego samego koloru co to. Ona będzie naokoło. Trust the process. Na razie to nie wygląda, ja wiem, ale musicie mi zaufać, że będzie wyglądało trochę lepiej. Jeju, ale to się mieni. Pod koniec tego odcinka dostanę jakiejś ślepoty śnieżnej od tego wszystkiego, że się tak odbija. Plus jest taki, że to jest na takim papierze z tyłu, więc po prostu sobie wytnę z tego dwa tysiące dwadzieścia pięć.
Naszkicowałam tu sobie, nic nie widzicie, ale jest tutaj dwa tysiące dwadzieścia pięć. Mamy dwójkę, taka dwójkowata. Piątka. Zero. I dwójka. Przyklejmy je. Oby to wyszło. Oby to się przykleiło samo. Let's go! Patrzcie na to. So cool! Chciałam zrobić też tak styczeń, ale jednak rezygnuję. Nie mam psychy. Tutaj napiszę happyberry. <laughs> Ej, to by było cool. Hej, myślicie, żeby tutaj napisać happyberry? Let's go, czekajcie. O, masz nawet mój autograf. Dam ci nawet tutaj e, kwiatuszek. O, patrz. Ale nadal nie rozwiązuje to naszego problemu z styczniem. Mm. Może tu jest jakiś styczeń. O, tu są... Na... O, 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 o. S, T, Y, T, Z, E, N. Jest! Jazda! Co jakby wziąć tą błyszczącą taśmę i zrobić tutaj taki pasek. Wygląda jak na razie tak. Kusi, żeby sobie go zostawić, ale nie. On będzie do wygrania. Na pewno naokoło tego napisu styczeń coś przykleję. Na pewno naokoło tych cyferek coś przykleję. Tutaj by się coś przydało, jakiegoś świecącego. I w ogóle wszędzie. U. Nie to chciałam zrobić, ale dobra, zaraz to posprzątamy. Padła mi bateria w kamerze. I zanim się skapnęłam, to zdążyłam trochę zrobić. Aktualnie szkicownik wygląda w ten sposób. Wygląda coraz lepiej. Patrzcie na to. Look at this beauty. Tutaj zrobiłam z tych cekinków, co robiłam zanim padła kamera. I tu podoklejałam bardzo dużo pierdół. Tych o, zaraz podoklejamy więcej, bo mam jeszcze takie fioletowe. Są one wszędzie. <laughs> I na tym skończyłam. Potem się już skapnęłam, że ej, chyba mi nie nagrywa. No i nie nagrywało. Śliczne, patrzcie na to. Patrzcie na tego. O, so cute. Jest dużo. Wygląda coraz fajniej. Boże, ale mnie boli dupa, że muszę komuś to oddać. Co? Jak przykleić te serduszka naokoło ten dwa tysiące dwadzieścia pięć.
Nakleję tu u góry kilka Hello Kitty. Skończyłam. Jest tego dużo. <laughs> Jest dużo. Błyszczy się niesamowicie. Jeszcze schnie. Tak wygląda. Zostawiłam tutaj miejsce na wklejenie rysunku dla osoby, która zwycięży. Patrzcie, jak on się mieni. Sama bym taki chciała. Jest prześliczny, z motywem Hello Kitty. Jest różowy, jest błyszczący, ma nasrane wszystkiego wszędzie. Główny tutaj zawodnik to jest misiek. Uuu, uwielbiam go. W środku, tak jak mówiłam, kleiłam tę błyszczącą folię. Mam nadzieję, że tutaj przeżyję. Jeżeli podoba Wam się ten szkicownik, tak jak mi, to zapraszam do wzięcia udziału w konkursie. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę. I to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Mam nadzieję, że Wam się podoba szkicownik. Trzymajcie się. Pa, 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 pa.